Rok 1972. Na początku maja, zawsze wierny i otwarty dla tej dyscypliny sportu przegląd sportowy zanotował. 80 lat temu otwarty został tor kolarski na Dynasach. 50 lat temu powstały niemal jednocześnie Państwowe Zakłady Optyczne i Robotniczy Klub Sportowy Orzeł, a 35 lat temu tor na Dynasach został zlikwidowany. Ileż to rocznic zbiegło się w tym wielce uroczystym dniu, sobocie 6 maja, który z pewnością na trwałe zostanie zapisany w historii polskiego kolarstwa. I oto jesteśmy świadkami otwarcia nowych Dynasów, pięknego toru RKS Orzeł przy ulicy Podskarbińskiej w Warszawie, zbudowanego w dużej mierze czynem społecznym zapaleńców Polskiego Związku Kolarstwa, a głównie redaktora Janusza Strzałkowskiego, zapaleńców RKS z prezesem klubu Zdzisławem Stalkopfem, załogi PZO z jej dyrektorem Stanisławem Stafą. Na nowe Dynasy wyznaczano miejsca w całej Warszawie. Dopiero jednak usytuowanie ich na terenie Orła spowodowało, mimo wielu piętrzących się przeszkód, ostre ruszenie tempa robót naprzód. Było to wielkie przeżycie i podniosła dla kolarskiego świadka uroczystość. Z oczu wielu starych mistrzów Kolarskiej Akademii popłynęły łzy. Z grona tych najstarszych byli obecni Zdzisław Gędzierowski, Franciszek Szymczyk, Eugeniusz Michalak, Józef Kapiak, Kazimierz Włodarczyk, Jerzy Beck i młodsi ze Zbysławem Zającem, Ryszardem Szurkowskim i Marianem Więckowskim na czele. Kolarze, uczestnicy zorganizowanych z tej okazji w Warszawie Mistrzostw Polski, i to już w trzech kategoriach wieku, seniorzy, juniorzy i młodziki, godnie uczcili to historyczne wydarzenie. Walka o tytuły była pasjonująca i czuć w niej było przedsmak monachijskich igrzysk. Szosowcy bili torowców i vice versa. Objawieniem mistrzostw był Tadeusz Mytnik, który w wyścigu na 4 kilometry wyeliminował Pawła Kaczorowskiego, z kolei Mieczysław Nowicki pokonał Jerzego Głowackiego. W walce o trzecie, czwarte miejsce Głowacki pokonał Kaczorowskiego, a w finale Nowicki wygrał z Mytnikiem. To była cudowna walka. Ale równie piękne pojedynki obserwowaliśmy w sprincie. Młodziutki i niedoświadczony Benedykt Kocot pokonał w finale Andrzeja Becka, a obaj w tandemie pokazali już wielką klasę, mimo że przed rokiem zaledwie Beck i Kotliński mieli w Krakowie wypadek i obaj leczyli ciężkie kontuzje.